W zadaniu szóstym będziemy szkicowali wykres dowolnej funkcji, o której wiemy, że jej dziedziną będzie taki przedział i taki mamy tutaj zbiór wartości. Czyli przede wszystkim zauważcie, że jeżeli chodzi o dziedzinę, to mamy tutaj dwa nawiasy domknięte, czyli i minus dwójka i szóstka wchodzą do dziedziny. I ja to sobie najczęściej robiłam w ten sposób, że szukałam tak minus dwójki na x-ach i szóstki na x-ach, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli tutaj mamy. I jeżeli mamy nawiasy ostre, to ja rysowałam sobie linię ciągłą, czyli szkicowałam to sobie w ten sposób. Na szóstce też mamy linię ciągłą. To oznacza, że funkcja musi się na osi x zawierać między tymi dwoma liniami, no i na tych liniach będą kółeczka zamalowane. Natomiast tutaj mamy zbiór wartości od minus dwójki, czyli na y mamy minus dwa, czyli znowu tu będzie linia ciągła, zobaczcie, do szóstki. Tu mamy nawias okrągły, czyli narysuję to sobie linią przerywaną, czyli szóstka na y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu mamy szóstkę na y, no i to sobie zaznaczmy w ten sposób. No i rysujemy teraz wykres funkcji, czyli zaczniemy sobie gdzieś tutaj, musi być kółeczko zamalowane, no żeby nam to, ta minus dwójka należała do dziedziny. Teraz pójdziemy sobie tak, żeby był y minimalny w tym miejscu, czyli już później musimy iść wyżej. No i pójdziemy na przykład sobie tutaj, pamiętając, że tu musi być kółeczko otwarte, ponieważ ten punkt, czyli ten y nie może do zbioru wartości należeć, ponieważ tu mamy nawias okrągły. No ale to jeszcze nam się na razie nie zgadza z dziedziną, czyli musimy dopilnować, aby tu było kółeczko zamalowane, bo jak tu punkt nie należy, to musi należeć jakiś inny i na przykład domalujemy sobie tutaj i mamy kółeczko zamalowane. No dobra, sprawdźmy, czy wszystko nam się będzie zgadzało. Jaka będzie tutaj dziedzina? Mamy mieć od minus dwóch do sześciu, czyli dziedzina od minus dwójki. No i patrzymy, tu żadnej przerwy nie ma, bo tu nam się te punkty pokrywają dotąd, czyli tu mamy dwa, cztery, sześć, czyli dziedzina nam się zgadza. Zbiór wartości od minus dwóch, czyli tutaj, do sześciu, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, mamy szóstkę. No i jak widzicie, mamy kółeczko otwarte, czyli to nam się także ze zbiorem wartości będzie zgadzało. Spójrzmy jeszcze może na podpunkt C, tak? To będzie podpunkt C. Tutaj też to sobie narysujmy. Mamy dziedzinę od minus dwóch do sześciu, czyli minus dwójkę zaznaczę, no i linię ciągłą do szóstki dwa, cztery, sześć, czyli dotąd. Czyli już mamy pewnego rodzaju ograniczenie. No i zbiór wartości będzie od minus dwójki do trójki, czyli mamy minus dwa tutaj, linia ciągła, Do trójki, czyli mamy raz, dwa, trójkę na y i tu mamy kółeczko, tu mamy nawias, przepraszam, okrągły, czyli to oznacza, że zaznaczę sobie linię przerywaną. No ale zwróćcie uwagę, że tu jeszcze mamy piątkę, natomiast mamy samą piątkę, czyli musimy pamiętać o tym, żeby na piątce także część wykresu nam się znajdowała. No i teraz narysujmy, czyli tak, dziedzina w minus dwójce, czyli na x-ach minus dwa mamy tutaj, no i y to będzie minus dwa. To może zacznijmy sobie w ten sposób, że tu narysuję kółeczko zamalowane i teraz tak, lecimy do szóstki, no i trójka w zbiorze wartości yy, mam mieć kółeczko otwarte, tak, na y. Czyli zróbmy sobie tak, polecimy sobie do trójki, czyli do tego miejsca. Tu mamy trójkę na y, no i mamy kółeczko otwarte, no i jeszcze nam została ta piątka, czyli na piątce narysujemy fragment funkcji stałej. W ten sposób szóstka musi być domknięta, czyli wykres będzie wyglądał w ten sposób. No i oczywiście sprawdźmy tutaj, czy wszystko nam się będzie zgadzało. Czyli to sobie wykasujmy, no i popatrzymy na założenia, czyli dziedzina od minus dwóch do sześciu, czyli po osi x-ów dziedzina tak, tutaj nam się zaczyna, czyli na minus dwójce kółeczko mamy zamalowane, lecimy dalej, tu nam się to pokrywa, czyli przerwy żadnej nie mamy, aż dotąd. I tu mamy faktycznie szóstkę, dwa, cztery, sześć na osi x-ów, no i mamy kółeczko zamalowane, to nam się zgadza. Zbiór wartości funkcji od minus dwójki domkniętej do trójki otwartej, dobra, to mamy. I jeszcze ta nasza piątka, czyli tu mamy też pięć w tym przedziale, wszystko nam się zgadza.